W Muzeum Ziemi Kłodzkiej uroczyście uruchomiono Centrum Dawnego Szklarstwa, które połączone zostało z prezentacją wystawy pod tytułem Kruche Piękno szkło kłodzkie z połowy dwudziestego wieku, kolekcja Muzeum Ziemi Kłodzkiej.
My chcemy prezentować szkło, my chcemy być takim centrum właśnie związanym ze szklarstwem. Dlatego też oprócz tego, co się działo w ramach tego projektu, czyli współpracy razem z muzeami takimi jak Muzeum w Jaromierzu czy Muzeum w Bolesławcu, akurat nasze działania były nakierowane na to, żeby przygotować właśnie wystawę szkła. Przez ostatnie lata odbywał się w naszym muzeum remont. Remont polegający na tym, że odnowiono elewację, wymieniono okna, gruntownie tutaj właśnie wyremontowano całe piętro naszego muzeum. No a dzisiaj mamy okazję otworzyć w nowej odsłonie wystawę szkła z naszych zbiorów.
Postanowiliśmy pokazać kolekcję drugiej połowy dwudziestego wieku, czyli już szkło tutaj powstałe po wojnie i artystów związanych z tym regionem oraz kolekcję, która właśnie tak jest ustawiona, że staraliśmy się budować ją, pozyskując pracę działających tutaj artystów, którzy się związali, mieszkali tutaj i stąd ta wystawa. Jednocześnie jest również katalog, który dotyczy tej ekspozycji.
Pomysłodawcą był tutaj pan dyrektor Muzeum w Jaromierzu, pan Rudolf Hawelka. Przekonał zarówno muzealników z Kłodzka, jak i muzealników z Bolesławca, że warto się połączyć. I w ramach wspólnego projektu, który zresztą realizowany jest bardzo wieloma jednostkami, to jest trzydzieści osiem różnych instytucji na szlaku po obu granicach Polski i Czech na odcinku dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Są to wszystko instytucje i państwowe, ale też i prywatne, małe, większe. No łączy nas jedno, miłość do rzemiosła. Do rzemiosła. To rzemiosło może być bardzo różne, bo to jest, jak u państwa w Kłodzku, fantastyczne, piękne szkło i myślę, że jest to kolekcja warta nie tylko wielkiej promocji w kraju, ale za granicą. W Bolesławcu myślę, że wielu osobom znana ceramika bolesławiecka, ale mnóstwo innych dziedzin rzemiosła, które dzisiaj czasami są albo niedoceniane, albo po prostu powolutku umierają.
Myślę, że to jest tak, że rzemiosła tutaj na terenie Śląska, na terenie przygranicznym Czech bardzo dobrze rozwijało się przez lata. Były to różne rzemiosła. No, tutaj mówimy o Bolesławcu, czyli na przykład ceramika, ale też właśnie dobrze rozwijało się szklarstwo, bo i w rejonie przecież Szklarskiej Poręby, ale też na terenie ziemi kłodzkiej i Czech.
Dzisiaj można powiedzieć, że jest to już Kolekcja historyczna, ponieważ huty nie istnieją, większość artystów niestety też zmarła, więc jest swoista też moda na to szkło, nabrało ono dużej wartości. A u nas w kolekcji mamy pracę Zbigniewa Horbowego, Zygmunta Janoty, Witolda Turkiewicza, Stefana Sadowskiego oraz artystów związanych z hutą Violetta, czyli pana Janusza Robaszewskiego i wcześniejszych pracujących, wcześniej pracujących tam projektantów, czyli Edwarda Kmiecika, Stanisławy Paczos i Romana Rosyka.
W programie znalazł się między innymi pokaz multimedialny najważniejszych działań muzealnych, oprowadzenie kuratorskie po nowej wystawie, a także pokaz grawerowania szkła w wykonaniu Ryszarda Ściebury. Unikatowe zbiory szkła Kłodzkiego Muzeum są świadectwem minionych lat i stanowią obecnie jedną z bogatszych w kraju. Liczą około sześciuset obiektów. Zapraszamy do zwiedzania tej wystawy i odwiedzin Kłodzkiego Muzeum.